Siema, z tej strony Barxxx. Szybko polecimy podsumowanie ankiety. Jeżeli pojawi się jeszcze więcej komentarzy, to będzie aktualizacja tego filmu. Najbardziej Wam zależy, żeby robić poradniki, spoko, ale czasem będzie średnio. Powtórki mniej. Wiadomości z WOTA, to mnie cieszy, że chcecie, żebym robił wiadomości, bo nigdy nie byłem pewny. No i live'y. No niestety póki co dopiero w sierpniu będą światłowody. No pozdrawiam tą firmę. No. Więc do sierpnia będzie ciężko z live'ami. Jakie poradniki dotyczące WOTA Ci brakuje i jakie mógłbym je nagrać? No, dobra, może przekręciłem. Rozrywki z klanem, nie klan, nie dla Fioleta, poradniki, miejscówki. Eee, powiem wam tak, czołgi na start, przecież tego jest pełno, ale dobra. Ciekawe mody. I mamy jedno pytanie, bo teraz tego nie mogę znaleźć, ale ktoś pytał, o, jak poszczególnie czołgami grać na... Dobra, przekręcam, wiem. Chodzi o to, w jakiej formie chcia-, chciałbyś, żeby ten poradnik wyglądał, nie wiem, e, w formie powtórki, że nie wiem, na W O T taktyk. To będzie bardzo ciężkie dla mnie, żeby to nagrać, ponieważ nie wiem, bo można to różnie nagrać. Fajnie, jakbyście to sprecyzowali. Tu widzę, że dziesięć osób było szczere, że czy, czytało opis kanału, bo ró-, powiedzmy, że różnie osoby odpowiadają. Dobra. Czy może pojawić się na kanale Far Cry pięć? Tak, czy pojawi się? No ale uwaga, to nie będzie tak, że odcinki będą często się pojawiać, że WOTA to zmiecie, to będzie taka dodatkowa seria. I nie chcę się ograniczać do jednej gry, bo W O T się staje coraz mniejszy i przez to mój kanał by mógł upaść, potem jakbym cokolwiek chciał innego nagrywać. P U B G nie ma szans, żeby się pojawiło. The Forest... To już, to naprawdę. Tu to nagrałem, więc to nie będę komentował. E, błędy, jakie popełniam. Więcej emocji, to jest prawda. Dłuższe filmy, no to, to chodzi przede wszystkim o czas. No z netem to nic nie mogę póki co zrobić. Nie jestem w stanie nagrywać co drugi dzień, wybaczcie, ale nie ma szans. No chyba, że ten kanał nie wiem ile by miał subskrypcji i cokolwiek by miał z tego. No ale na dzień dzisiejszy przez ten internet nie jestem w stanie nagrywać bardzo... Będzie to bardzo rzadkie. Teraz jestem też, możecie zrozum-, słyszeć nawet po głosie, że jestem nieco sch-, taki, taką chrypkę mam. Głośniej mikrofon. Niektórzy mówią głośniej, ciszej, ja pierdzielę, zdecydujcie się. Trochę nud-, nudne odcinki, no to jest racja, ale nie mogę też wstawiać jest z muzyką, ponieważ YouTube wariuje, jak tylko słyszy muzykę. Zobaczymy z Q and A, jak to pójdzie, czy mi zablokuje, czy nie. No ale spoko.
I gdy osiągnę tysiąc subskrypcji w tym roku, to wolicie premkę. Tylko mówię premkę, bez żadnych specjalnych zestawów i tak dalej. Zapomnijcie o tym, że będę więcej wydawał kasy. No ale jest duża szansa, że nawet to mogę osiągnąć, powiedzmy, przed wakacjami. W sensie trochę możecie się zdziwić, o ile się wstrzela jakąś tematyką, bo jak wiecie, w lutym miałem sto trzydzieści pięć subskrypcji i w kilku dni nabiłem sobie trzysta. Jak się wstrzelę, to może nawet się uda. Bo w wakacje to jest taki, pamiętam, bo prowadziłem inne kanały, taki przestój po prostu na YouTubie. No dobra. Myślę, że to było na tyle. Cześć.